Dzień dobry.
Namaste.
Witamy z ostatniego dnia z Kathmandu i ostatniego dnia w Nepalu, więc pewnie dzisiaj przyjdzie czas na podsumowania. A dzisiaj jaki plan?
A dzisiaj nie ma planu w zasadzie.
Nie ma planu i to jest najlepszy plan. Zaraz po śniadaniu chcemy teraz spróbować kupić bilety na pociąg w Indiach, bo będziemy...
Czeka nas podróż z Varanasi do Agry, całonocna, około 10-12 godzin. Więc dobrze by było mieć miejsce siedzące <laughs> albo leżące nawet.
Także zaraz się tym zajmiemy, a później idziemy się powłóczyć po prostu po Kathmandu.
Tak. Posiedzimy, poobserwujemy.
Chociaż po 2 dniach mamy troszkę dosyć Kathmandu.
Tak, w porównaniu do gór, no to to jest <laughs> chaos, hałas, pył, smog.
Głośno, brudno, <laughs> szaro. Także no nic, ostatni dzień generalnie Nepalu, więc postaramy się to wam później podsumować, jak nam się tu podobało i no i co z tego wyniesiemy.
Co tutaj robisz, Szymon, w biurze prezesa?
Kupiłem sobie hotel w Nepalu, także jakbyście mieli ochotę, to w Kathmandu zapraszam was.
A tak naprawdę bukujemy bilety do Indii pociągowe, co nie jest proste.
Nie jest tak, że ja kupiłem tani pokój, tylko po prostu ten hotel jest taki mały. Jak widzicie, jesteśmy w recepcji i no idę jak idę. Ale właśnie spróbowaliśmy... O, tak wygląda wejście do hotelu. Natomiast spróbowaliśmy właśnie zarezerwować bilety w Indiach na pociąg i <laughs> okazało się, że jesteśmy na waiting liście. To znaczy, że albo pojedziemy, albo nie pojedziemy i na karę parę godzin przed się okaże, czy ten pociąg będzie miał dla nas miejsce, czy nie, więc chcemy jutro iść do
Kasy biletowej, żeby się dowiedzieć, jak to wygląda.
kasy biletowej i sprawdzić, czy w ogóle będziemy mogli czymś jechać. Jak nie, to będziemy kombinować dalej.
Także wiadomo, że nic nie wiadomo. Próbujemy znaleźć busa, żeby dojechać do świątyni. Tu się akcja zaczęła toczyć. Coś mamy? Mamy? Nie mamy. W busie na razie. Tak siedzimy. Co, Szymon, jedziemy?
Tak, dosiądzie się tylko jeszcze 20 osób i ruszamy. No i rzeczywiście dosiadło się prawie 20 osób.
I jedziemy sobie. W bagażniku. Nie wiem nawet, jak to nazwać, taki duży tuk-tuk. Dojechaliśmy w miarę sprawnie do największej stupy w Nepalu, w Kathmandu, w dzielnicy tybetańskiej.
Tak, to jest największa stupa, jedno z takich najważniejszych miejsc. I na niej są wszechwidzące oczy. I musimy ją przejść, tak podobno jest, że trzeba ją przejść 3 razy, żeby zapewnić sobie nirwanę.
I udało nam się dzisiaj spotkać z przewodnikiem, którego mieliśmy zatrudnić. No, przez to, że zdecydowaliśmy się, że nie idziemy, no to go nie wzięliśmy, ale postanowiliśmy, że napiszemy do niego, spotkaliśmy się w Kathmandu, jesteśmy po długim, bardzo fajnym spotkaniu. Także jeżeli byście potrzebowali przewodnika, to polecamy.
Przewodnika.
To jest Ocean, tak.
Ocean.
Namaste, this is Ocean.
Jest.
<laughs>
I
Bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy.
tak, porozmawialiśmy o Nepalu, o Polsce.
I zaprosiliśmy Ocean is coming to Poland as well.
Yeah. <laughs>
Ocean przyjedzie do Polski, także musimy dla niego przygotować coś wspaniałego. Trzymamy kciuki, żeby mu się udało.
Tak, trzymamy kciuki, żeby wizę dostał. No, ale generalnie bardzo miłe spotkanie i ciekawa wymiana doświadczeń i wiedzy. Jeszcze Ocean jest na tyle miły, że nam złapie autobus powrotny, więc zaraz będziemy mieli szybko busa. Już wiemy, o co chodzi tutaj w tych busach. Jest bileter, który na każdym przystanku wychodzi, krzyczy, mówi, gdzie jedzie, zbiera ludzi. Kierowca się niczym nie przejmuje, on po prostu pomalutku sobie jedzie. A ten im ciągle jakoś wali w ten autobus i pokazuje, czy ma jechać, czy ma stać. No i tak sobie nagania tutaj. I idzie wzdłuż autobusu na przystanku.
O, znalazł kogoś.
No i te uderzenia w autobus są takie, że sygnały dla kierowcy, czy ma jechać, czy ma stać.
To są sygnały. Ale generalnie ten autobus ciągle się toczy powolutku. Nie ma czegoś takiego, że on staje. Ulica Apteczna?
Ulica Apteczna to jest, tak. Pokażemy wam teraz troszkę.
Ostatni dzień w Kathmandu, ostatni dzień w Nepalu. Skończyliśmy 10-dniową podróż po tym pięknym kraju, który pokazał nam dobrych ludzi, uczciwych, pyszne jedzenie, no i góry.
Tak, i tutaj chyba zostanie złamana nasza zasada nie wracać do tego samego miejsca, bo już chcemy zaplanować kolejny trekking
Tak, dzisiaj Ocean nas namawiał, że musimy koniecznie na Everest Base Camp iść, bo jeżeli zrobiliśmy Koprę samemu, to na pewno jesteśmy gotowi na Everest i to musi być nasz kolejny trip.
Everest.
Więc zacieramy ręce i przebieramy nóżkami trochę, żeby wrócić w góry. A sam Nepal, no tak jak wspominałem, bardzo przyjazne miejsce i ciekawe. I co, warte zobaczenia.
Świetne, świetne jedzenie i super ludzie. Nie wiem, co jeszcze możemy dodać, no.
Było fajnie.
Ekstra.
A tymczasem od jutra zapraszamy Was w krótką podróż po Indiach z nami.
Indii.
Także do zobaczenia jutro.